Cześć!
Cześć! Witamy się z wami na naszym kanale Twin Story.
Witamy się z Wami na naszym kanale Twins Story. Ja mam na imię Edyta, to jest, a to Nela.
Lila, Nela.
I razem prowadzimy ten kanał, tak?
Tak.
Dzisiaj gościnnie u nas gang mocniaków, bo jak wiecie, od kilku odcinków gang mocniaków jest już w naszym domu, tak? Od pierwszego dnia, kiedy tylko był dostępny. No i dzisiaj, słuchajcie, challenge. Challenge jedzeniowy, taki jak mocniaki lubią najbardziej, czyli
Kanapka.
kanapka challenge. Słuchajcie, mamy tutaj różne produkty. Jest szyneczka, ser żółty, ogórki kiszone, sałata, papryka, jajeczko, szczypiorek, rzodkiewka, ogórek zielony, pomidorek, masełko jako dodatek, żeby się tam przyklejał, wiecie, żeby się wszystko kleiło.
Masło. Jeszcze ser i szynka i ogórki.
Tak jest, mamy krem czekoladowy, mamy krem orzechowy, mamy dżem.
I jajko. Mamy
I to są, a i jeszcze mamy czosnek tutaj, słuchajcie. I to są produkty, które tutaj mocniaki będą losowały
Cool.
na nasze kanapki. Mocniaki mają w sumie wylosować dla nas po 3 produkty. I potem naszym zadaniem jest zjeść tą kanapkę. Jak wiecie, mogą być połączenia różne. Sami widzicie, że na przykład może być krem czekoladowy z czosnkiem, co będzie naprawdę niedobre. Musimy zjeść nasze kanapki, a przynajmniej zjeść gryza, dobra? Jak już będą takie naprawdę, no to zjeść gryza. No i kto tego nie zrobi, ten przegrywa. A kto zje najwięcej kanapki, może tak się umówmy, że kto zje najwięcej kanapki, ten wygrywa. Dobra. O, no to zaczynamy. Okej, no to pierwszy, słuchajcie, losuję ja. Dla kogo by tu losować? Może dla ciebie, Nela, okej? Może być?
Dobra.
Dobra, no to ty jesteś pierwsza, uważaj. No to okej, jestem już przy kole fortuny. Dziewczyny, trzymajcie kciuki, żebym nie wylosował czegoś strasznie niedobrego. No to start! Nie, szczypiorek! Dla Nelusi szczypiorek. I co, Nela, może być szczypiorek?
Może.
No to tak, weź sobie kromeczkę jedną. Może najpierw ją sobie troszeczkę posmaruj masłem, bo lubisz?
Ja lubię szczypiorek.
No to dobrze, no to dobrze. Posmaruj ją sobie trochę masłem, dlatego, bo nie będzie ci chciał ten szczypiorek trzymać. Dajesz radę? Ostrożnie, no to posuwaj sobie, no przesuń, przesuń, przesuń. Szybko, szybko. O właśnie, no. Radzio, co ty tam przeszkadzasz? Dobra, smaruj.
Smaruj sobie masełkiem. Potem szybciutko szczypioreczek, zimne masło.
Zimny.
Nie da się posmarować?
Mega trochę.
No to dobra, to tam trochę i sobie tam sypnij trochę tego szczypiorku, co tu jest. O tutaj zobaczcie, jest szczypiorek. Tak, Lila pokazuje. No to już. No i okej. Nela już posmarowała. No to teraz dawaj ten szczypiorek. Lubisz szczypiorek czy nie?
Teraz to tak.
To nie musisz dawać tak dużo.
A ja lubię bardzo, bardzo dużo z tego.
Bardzo dużo lubisz szczypiorku? No to dobra. Może dla ciebie też coś wylosuję.
A ty też lubisz?
Ja nie, ja lubię tylko słodkie. O takie kremiki, rogaliki, o takie ja lubię. No to teraz kolej na mnie. Jestem Dorotka Dynia, jakby ktoś nie pamiętał. No to co, Lila, to teraz kręcę dla ciebie, nie? A? No to okej. Raz, dwa i po trzy. Czosnek. O, o. O, o. Czosnek jest chyba niesmaczny, co?
Oh no!
No ale chyba damy radę. Jeden plasterek, co? Gdzieś na róg. Okej? Posmaruj sobie troszkę masłem, żeby na pewno ci się ten chlebek tam do chlebka wszystko przykleiło. Tak, posmaruj sobie trochę masełkiem. No i dajemy jeden. Niestety trzeba dać jeden czosnyczek. Czosnyczek. Takie plasterki tu są, o zobaczcie. Takie plasterki czosnku są. No to już. Zasuwaj. Troszeczkę, troszeczkę. Tak. No gdzieś z boku sobie daj. Z boku daj to masło, nie na środku. Tak, i z boku sobie daj. O. Dobra. No i teraz jeden czosnyczek. Proszę sobie tutaj wyciągnąć. Jakiś malutki może. Da się jakiś malutki? Taki, okej. No i dobra, i super. No to kto teraz? Kto teraz kolejny? To ja teraz chcę, ja. A ja jestem parówka. Jaka parówka jestem? Jak mam na imię? No. Patrycja. Co wy nie wiecie? Ja cię sunę. Chyba za rzadko tu bywam, bo dziewczyny nie pamiętają, jak ja mam na imię. No to dobra, to teraz losujemy coś dla mamy. No to dobra, to start! Rzodkiewka dla mamy. Chyba się mamie dobrze trafiło, co mamo?
No bardzo lubię.
Dobra, no to robimy kanapeczkę. Mama sobie weźmie chlebek, troszkę masełka, o, ciach, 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 troszkę masełka, tak nie za dużo, bo nie wiadomo, co tu będzie jeszcze. No i rzodkiewkę, tak? No to dobra, dajmy ze 3 plasterki rzodkiewki. O, proszę bardzo. No niech ja zerknę, niech ja zerknę. No dobra, zaliczam, okej. To kto następny? No to teraz może ja, co? Dawno nie było chłopaka. Hehe. Ja dla kogo? Dla Neli, tak? Okej, Nela, no to dobra. Idziemy coś dla ciebie znaleźć. Może tym razem dostaniesz coś, co pasuje do szczypiorku, żeby to było ze sobą takie smaczne. Rzodkiewka. Rzodkiewka. Dokładnie tak samo jak mama. Może być Nela rzodkiewka? No to okej. No to nakładaj sobie szybciutko rzodkieweczkę.
Nela lubi.
Nela lubi rzodkiewkę? No to dobrze. A ty, Lila, lubisz rzodkiewkę?
Nie.
Nie bardzo. Dobra, Nela, nałożysz sobie 3 rzodkiewki. Okej. Mogą być 3 rzodkiewki.
Hooray!
No, no.
Jeszcze tu.
Jeszcze tutaj.
I muszę przełożyć spacerek.
Okej. Załatwione. Pokaż, jak ci to wyszło. Weź rączki. No dobra, jest okej. Zaliczam. Okej. To teraz dla Lili. No to dla Lili to może będę wybierał ja. Lila, mogę wybierać ja?
Tak.
Chciałem w ogóle pochwalić ten challenge, bo jest dużo dobrych, zdrowych produktów. Oczywiście pomijam tego krema czekoladowego, ale trudno, już musi być w naszym zespole, to już niech będzie. Dużo lepszy jest krem orzechowy, pamiętajcie o tym, że jest dużo zdrowszy, a dżemy, no to są takie o, bo tam też jest bardzo dużo cukru. O matko, a ten zrzęda znowu zaczyna. Weź ty już się, awokado, uspokój, bo normalnie nie wytrzymam.
Uh-oh.
Dobra, dobra, już kręcę. Co byś, Lila, teraz chciała? A może teraz niech Lila zakręci. Kręć, Lila. Kręć dla siebie. Szynka. Bardzo dobry wybór. Zdrowy. No to już. Nakładaj sobie plasterek szynki. Może z góry, co? Nie z samego dołu. No dobra. Nakładaj sobie plasterek szynki. Wygląda pięknie. Lila już skubnęła sobie. Smaczna? Jest okej? No to dobra. To teraz kto losuje dla mamy? A dla mamy to może ja.
<laughs> Ja jestem kropelka, dziewczynka. Taka woda, tak jak mama. No to dobra, no to ja teraz losuję dla mamy. Raz, dwa, trzy. Co to będzie, co to będzie? Nutella do rzodkiewki, ale fuj.
Oh no!
Czyli krem czekoladowy, wiecie, ten krem czekoladowy, co go tak awokado nie lubi. Pamiętacie? Pamiętacie z poprzedniego odcinka? No dobra, no mamo, bardzo jest mi przykro, ale dzisiaj jesz rzodkiewkę z kremem czekoladowym.
O, fuj!
Oh no!
Rzodkiewka z kremem czekoladowym. Oj, coś czuję, że chyba nie wygram tego challenge'u. Ile mam tego dać?
I mamo, ja ci nie chcę tylko przypominać ostatniego challenge'u, gdzie jedliśmy. Pamiętasz, z czym tata miał kanapkę? Z czym ja jadłem kanapkę?
Nie, nie pamiętam.
Ja doskonale pamiętam. Nutella, czosnek <laughs> i coś tam jeszcze było, ale tą kanapkę już dobrze pamiętam, dobrze ją wspominam.
No i coś tam jeszcze było.
Mhm.
Okej, no to ja już mam, proszę bardzo. Jest dowód. A teraz kto losuje dla Nelusi naszej?
No to teraz ja, Benek. Nela, chodź, ty też sobie sama zakręć. Żeby potem nie było, wiecie, na mnie. No, Nela, kręć. O, czosnek! Ale masz, Nela, ostrą dzisiaj kanapkę. No dobra, chociaż jeden kawałek, co?
Ja też mam.
Może być? Też masz czosnek. No weź jeden kawałek. Komisyjnie, wszystko sprawdzimy. No, już wzięte? Okej, położyłaś z boku. Dobra, ja to zaliczam, słuchajcie, bo nawet tam nie podchodzę blisko, bo ten czosnek tak śmierdzi, że hu hu. No to teraz ja, ale się doczekać nie mogłam, jestem taka podekscytowana. Lila, pozwalam ci, kręć! Ale ostro zakręciłam. Ogórek kiszony! No niezłe połączenie z tą szynką i czosnkiem. Myślę sobie, że jest całkiem nieźle. I Lila, ile bierzesz tych ogórków kiszonych? Ty chyba lubisz ogórka, nie? Tak słyszałam.
Hooray!
1, 2, 3, 4. Dobra, 4 ogórki. Popatrzcie z bliska. Okej, jest wszystko ustalone. No to teraz kto dla mamy? A dla mamy ja. Ja jestem taki kanapkowy, śniadaniowy. Może dla mamy wylosuję. Zobaczcie, tu nawet jest jajko. O, takie żółte jak ja, ma żółtko. No to może ja teraz wylosuję. Lila, losuj za mamę.
Dżem. Ale numer, mama ma dżem. <laughs> Mamo, to chyba nie będzie takie smaczne ta rzodkiewka z czekoladą i dżemem. Chociaż nie wiem jak tam twoje smaki.
O nie! Dżem jeszcze do tego?
Oh no!
Ja nie wiem, ja chyba przegram ten challenge jednak.
Ja ci będę, mamo, bardzo kibicował, jak będziesz jadła.
Rzodkiewka z dżemem. Bo wiecie, sam dżem z kremem to jest niezły, nie? Ale z dżemem
Ja ci powiem to, jak ty mi mówiłaś. Przecież wszystko osobno jest super.
Hooray!
popieram. Dobra. To co? To chyba jemy nasze kanapki, co?
No.
Ile gryzów każdy jest w stanie zjeść swojej kanapki? No dobra, Lila. No ile gryzów już masz? No po jednym gryzie miałaś gryźć.
Uh-oh.
Ugryzłaś, tak? Teraz Nela gryzie. Dało się? Dało się zjeść? Mhm, to teraz ja. O Jezus.
Jak wrażenia? Mhm. Dobrze, Nela gryzie dalej? Czy już jedzone?
Lila gryzie dalej.
Lila? Nie, no Lila. <laughs>
Lila ma dobrą kanapkę, a ty, Nela?
Tak mam dobrą.
No to gryź, Lila zrobiła dwa gryzy.
Dobra, to gryź.
Tylko muszę zjeść.
A Nela ten czosnek zjadła?
Czosnek jej tam chyba jest gdzieś ten czosnek.
Nie.
A tu... <laughs> No to na kanapkę go.
Co to za...
No można położyć gdzie się chce, no to Nela kładzie na końcu, żeby jak najwięcej gryzów mieć. Dobra.
No jak to, mamo?
No, bywało lepiej.
Ile macie kanapki jeszcze?
Ja mam jeszcze tyle.
Wow!
No, ja dużo zjadłam. Ja mam duże gryzy. Dziewczyny, możecie zjeść jeszcze trochę.
Ja mam.
Albo słuchajcie, w ogóle jedzmy i zobaczymy, kto ile zje. Lila, nie dokładaj sobie.
Ja lubię.
Ile?
Dobra, no to jemy. A już jeden kawałek zjem, ale tego już chyba nie chcę. No, wcinać, wcinać.
Szkoda, że nic nie przewidziałam do popicia w tym challenge'u.
Uh-oh.
O.
No już chyba więcej nie zjem.
No jak więcej nie zjesz, to przegrywasz challenge? Ja to coś widzę, że tu chyba jest zwycięzca.
Hooray!
No jedz! <laughs> Nelcia, jesz jeszcze, czy już koniec?
Ja nie mogę przegrać.
Już nie możesz więcej, a ty, Lila, jesz jeszcze?
Ja nie mogę przegrać tego challenge.
Nie możesz go przegrać? Będziesz go jadła? Będziesz jadła tą kanapkę? No to wcinaj. Tamten czosnek jeszcze masz na sam koniec, na ostatni gryz. Chyba że teraz zjesz. Chyba potem, nie? Na końcu. Co?
Oh no!
Lilaczek, a Lilaczkowi już tylko czosnek został. Lila wszystko wsunęła resztę, tak?
Awesome!
No. <laughs> Lila to jest udana.
Sprytnie, a tu mama co zostało ci, Leni?
No ty tyle. Ale jem. Dobra, to. Porażka. Nie polecam. No. To co, Lila, jesz ostatni kawałek? Trzymamy za ciebie kciuki, że zjesz czosnek. Nie? A ty, Nela? Jesz jeszcze czy już? A ty jesz już czosnek? To jest kanapka. Bo to się liczy, ile kto zje kanapki. Ja już chyba, słuchajcie, pasuję. Bo ja już nie mam sił. Niedobra. Lila ma więcej, mniej zostało, także Lila na razie wygrywa ze mną. Zobaczymy, co Nela. No to okej, to mamy zwycięzcę. Nela spasowała, ja już też spasowałam i wygrywa Lila ze swoim ostatnim ząbkiem czosnku.
Hooray!
Gratulujemy!
Cool.
Druga ręka. <laughs> No dobra. Lilaczek wsuwa dalej ogóraski. Dziewczyny lubią takie challenge jedzeniowe, nie?
A ja
Jedzeniowe najbardziej. Okej. No to mocniaki dla nas nieźle dzisiaj wylosowały, ale nam zamieszały. Żegnamy się już z Wami. Pamiętajcie o łapkach w górę, jeżeli takie challenge z mocniakami Wam się podobają. O właśnie, nikt nie wylosował sałaty. Subskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków z Gangiem Mocniaków. Zaglądajcie również na nasz kanał, żeby patrzeć, czy nowe odcinki się już pojawiają, albo na kartę społeczność. Pamiętajcie, że odcinki zawsze we wtorki i w soboty. To na pewno. We wtorki o 15, o 3 po południu i w soboty o godzinie 8 rano. A w inne dni tygodnia, jeżeli będziemy mieć nadmiar filmów, to będziemy publikować. Postaramy się publikować więcej filmów, tak jak się umawialiśmy. Dziękujemy Wam, pozdrawiamy Was, wysyłamy Wam ciumeczki, buziaczki. Lila, opanuj się, Lila była bardzo głodna dzisiaj. O, dzisiaj chyba w zerówce mało dawali jeść. Buziaczki, pa, pa, pa! Pa, pa, pa!
Papa. Papa.
Pa, pa, pa!